Volvo 240 zamienione w 4 drony. To jest praca z serii takich rzeźb ze starych samochodów, które zamieniam właśnie na jakąś tam grupę samolocików, pojazdów, jakby takich bezzałogowych pojazdów, czyli dronów. Korzystając ze wzorów prawdziwych dronów, które są używane głównie przez wojsko, przez armię. No jest to praca też taka właśnie o epoce pomiędzy, o tej przemianie, o tym przejściu z używania tych pojazdów rodzinnych, pojazdów łączących, pojazdów pomagających, no jednak zdecydowanie związanym z życiem w pokoju, w rodzinie, dojazdem do pracy, na wakacje, prawda, do szkoły, z dziećmi, bez dzieci, a tą epoką, wobec której stajemy teraz, że zaczynają się pojawiać na świecie pojazdy latające, właściwie już nie pojazdy, tylko obiekty latające, bezzałogowe, które służą już zupełnie innym celom. Miały być pomagać naukowcom, pomagać geografom, tak, pomagać w konstrukcji map, a stały się takimi obiektami szpiegującymi, atakującymi, zabijającymi bez udziału człowieka, bo wiemy, że zabijają młodzi ludzie siedzący przed komputerami. W tej pracy jest zawarte właśnie bardzo dużo na różnych jakby poziomach tych wizualnych informacji. To są różnego rodzaju komunikaty wizualne, niewerbalne. W tej pracy nie ma żadnej opowieści. To nie jest jakaś narracja o tym, co się wydarzyło i komu się wydarzyło i kiedy, ile razy. Tylko raczej jest to pokazanie tego właśnie takiego momentu przejściowego, kiedy bardzo duża przestrzeń otaczającego nas świata z tego służącego nam zamienia się być może w coś, co nie będzie nam służyło, a co trochę jednak nam zagraża. A z drugiej strony jest to też taka gra z designerstwem, z epokami, które się wizualizują w różnego rodzaju pojazdach, w karoseriach tych samochodów, w kolorach tych samochodów. Jeden z moich dronów nazywa się Piaski Pustyni, bo te niewinne nazywanie lakierów, a to piasek pustyni, a to wiatry pustyni, a to księżycowa noc, staje się dzisiaj, jeżeli wyobrazimy sobie małe drony, które mają lakier nazywający się z jakiegoś tam zbioru lakierów piaskami pustyni, no to oczywiście konotacja jest zupełnie inna, że te wojny są gdzieś tam przeprowadzane nad pustyniami Bliskiego Wschodu i że ich konsekwencje wlewają się teraz w Europę i przecież musimy mieć tego świadomość.